Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj mamy takie oto zdrapki, więc ta krzyżówka za piątkę, zdrapka Olkasz za siedem euro, która już jest pewniaczkiem. Tutaj zdrapka Champion za trójkę i Olkasz za dwa euro. No i jeśli chodzi o zdrapki, no to zdrapałam sobie już tą grę tutaj internetową i tutaj jest wygrana, a wiadomo, jak jest tutaj wygrana, to tutaj też musi być. Więc zobaczymy, zdrapiemy sobie ją na końcu, także zapraszam Was do oglądania, na pewno będzie, na pewno już wiadomo, że będzie z wygraną odcinek. No a co tutaj dalej wpadnie, no to się okaże. I mamy zdrapeczkę Olkasz w tej nowej wersji. No od starej to ona się różni, yy, troszkę się różni, tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty, żeby wygrać kwotę. No i tutaj nie ma darmowej zdrapki do wygrania, jak w tej starej było. Yy, wszystko mamy po dwa razy. A tutaj w tej drugiej grze nie szukamy trzech takich samych symboli, tylko szukamy sztabki. Sztabka daje nam wygraną. No, sztabki niestety nie było. A nie, jeszcze tutaj była. Yy, był ostatni symbol, no i, ale niestety nie ma sztabki. Także lecimy z kolejną. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. Mamy tak, mamy trzy, pięćdziesiąt, główna pięćdziesiąt trzy, trzysta, główna i trzysta. Także wszystko po dwa razy. Tutaj nasz, nasz wynik musi być wyższy od przeciwnika. Gramy o trzy euro. No niestety nie udało się. A tutaj mamy wygrywające symbole i musimy znaleźć jeden z tych symboli, żeby wygrać. No ale niestety nic, co by przynosiło wygraną. Dobra, lecimy z krzyżówką. No i już sprawdzamy Y i U. Y. No i w drugiej szukamy.
Ok, dalej. H i P. H i P. Mamy P. Tutaj H, P. Mamy P. Tutaj. Tu mamy H. G F. G F teraz. Hmm, w drugiej nie widzę, no ale przegapiłam U. Jest F. Dobra, dalej. Bo. Szukamy bo. B w drugiej nie widzę, chyba że, chyba że nie jest, a nie widzę. Dalej Q i N. Mamy N. Ok, kolejne litery. Z i T. Z i T. Mamy T. No i chyba tyle. Tutaj T nam tworzy pierwszy wyraz. Z. N. A i E. A i E.
Ok, a na drugiej. Dobra, dalej. X i W. W pierwszej nie widzę. Cztery ostatnie litery przed nami. V i M. V nam daje pierwszy wyraz. No, zobaczymy. Przedostatnia to jest K. Chyba nic z tego nie będzie. Ostatnia litera D. To nam daje drugi wyraz D. No ale są tylko dwa wyrazy. R nie było, I nie było, S nie było, C nie było, T było, ale nie było I. No chyba nic z tego. Mnożnik razy jeden jakby co. Jakby się gdzieś tutaj coś znalazło, no ale nie sądzę. Dobra. Teraz nasz pewniaczek. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt i dwadzieścia i dwieście. Tutaj szukamy y, trzech takich samych symboli. Portfel, prezent Mamy trzy prezenty. Także super, jest wygrana. A tutaj mamy wygrywające liczby czternaście i dwadzieścia dziewięć. No i szukamy. No tutaj nie ma. I odsłaniamy sobie naszą wygraną. I mamy siedem euro. I tutaj na Wam wkleję wygraną, która była tutaj w tym. Mamy trzy euro, także dyszka odzyskana na tej zdrapce. Także kochani, z mojej strony to na tyle. Jeśli się podobało, zostawcie co trzeba, łapki, komentarze, subskrypcje. Mile widziane, a ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!